Cześć, za kamerą Piotr. Dzisiaj z nami w Ostródzie Antoni, ja Robert.
Cześć.
Zwiedzamy Agro Show 2017. Będziemy gadac pò kaszëbskù.
No pewno, że jo.
Czãstowac tobôką. A czego się spodziewasz?
Będzie super.
Dlaczego?
Dużo pięknych kobiet i maszyn.
A, to idziemy oglądać.
Spółka Timrol prowadzi dystrybucję nawozu Orcal. Nawóz organiczno-mineralny okazał się naprawdę bardzo ciekawym rozwiązaniem dla rolników uprawiających zboża, rzepaki, burak cukrowy. Jest to nawóz, który jednocześnie odkwasza bardzo skutecznie glebę i użyźnia ją. Uregulowanie odczynu pH kwaśnej gleby jest kluczowe, jeśli chodzi o produkcję roślinną i na efekty przy stosowaniu nawozu Orcal nie trzeba długo czekać. Myślę, że to najbardziej cieszy rolników, kiedy widzą efekty tego, co robią.
Można powiedzieć, że wasz produkt ma trzy w jednym. Jakie to właśnie trzy w jednym?
No, przede wszystkim odkwasza, użyźnia i odżywia uprawy.
I też chyba nie trzeba długo czekać właśnie na te efekty.
Tak, dzięki temu, że nawóz Orcal zawiera aktywny hydrat wapnia rozpuszczalny w wodzie, efekty tego działania tego nawozu naprawdę są bardzo szybkie w porównaniu do tradycyjnych nawozów wapniowych, które, wiemy, działają trochę wolniej.
I czy też można stosować z innymi preparatami?
Tak, jak najbardziej możemy stosować nawóz doglebowo, mieszając z glebą lub też pogłównie.
Jidzemë szëkac lëdzy, chtërny chcą zażëc tobaczi, kaszëbsczi tobaczi. No nié kaszëbskô, ale ò to nie chòdzy. Chcelë më so zażëc tobaczi? Pò kaszëbskù nicht nie rozmieje tuwò. W lëcze. A më jesmë z kaszëbsczi gòspòdarczi. Antoni, chcelë më so zażëc? Ò, dobrô tabaka z mòjégò roga.
Lepszi jak kùch.
Jo.
A kùch je baro dobri. Dëcht jak torta.
Zajmujemy się uprawą roślinną, to jest nasz główna produkcja, natomiast jeśli chodzi o dodatkową, to jest właśnie dealerstwo marki Ursus, która jak gdyby podniosła się z kolan, bo znamy całą przeszłość Ursusa. Nie wyglądało to za ciekawie. Dzięki panu Zarajczykowi, który odbudował markę, możemy dzisiaj godnie ją tu prezentować. To najważniejsza impreza na Warmii i Mazurach. W Ostródzie ona od niedawna jest, natomiast my jako dealerzy, okoliczni dealerzy, zawsze się tutaj wystawiamy i dla nas jako dealerów, a zwłaszcza dla Ursusa, który na Warmii i Mazurach głównie występował, bo praktycznie każdy rolnik dzisiaj użytkuje Ursusa. Wiadomo, że to są starsze modele, ale już wprowadzone te, które tutaj dzisiaj widzimy za nami, też są sprzedawane i no wychwalane w niebo wzięci są rolnicy. Marki Ursus jak gdyby reklamować samej z siebie nie trzeba. Ona jak gdyby jest reklamą samą w sobie, natomiast w nowym Ursusie zastosowane są najmocniejsze punkty, jakie są tylko możliwe w każdym innym zachodnim ciągniku. Dzisiaj mamy te same podzespoły w Ursusie. Mamy silnik Perkinsa, bardzo sprawdzona jednostka, do którego części możemy kupić w każdej agromie praktycznie. Są dostępne od zaraz. Jeśli chodzi o mosty, skrzynie biegów, to jest Carraro lub ZFA. Carraro włoska, też sprawdzona jednostka. Mosty są używane do różnych zachodnich marek. Praktycznie każdy stosuje most Carraro z producentów. Skrzynia biegów ZFA niemiecka, tak samo nie trzeba jej reklamować, nawet w marce samochodowej, tak? Producenci stosują te skrzynie biegów, bardzo sprawdzona. Carraro również, więc to jest do wyboru. Tu jeśli chodzi o skrzynię biegów, możemy zastosować Carraro lub ZFA.
Drugim mocnym punktem to jest to, że są składane w Polsce i części są dostępne od ręki. Mało tego, to co powiedziałem, idąc do Agromy, w każdym sklepie dzisiaj kupujemy część do niego, a jeśli jej nie ma, to na drugi dzień ją mamy.
Jakie ciągniki dzisiaj prezentujecie?
No to jest szeroka gama, to jest od, no dzisiaj nie mamy tutaj akurat na targach, ze względów na samo stoisko nie mogliśmy więcej zaprezentować. Nie mamy C350, C360, natomiast mamy ciągniki od 80 koni do 110, to jest największy w tej chwili produkowany ciągnik przez markę Ursus. Jest prototyp, jest w testach ciągnik, który będzie miał 150 koni, ale on jest w tej chwili testowany. No myślę, że w ciągu roku będzie w sprzedaży, będzie w ofercie.
Co, przetestowaliście?
No, testujemy. Właśnie. Ja ci nasypię.
Nie, ja nie chcę, bo katar mam.
Chodź, chodź.
Nie, to mnie...
A to właśnie jest na katar. Na katar, dawaj, dawaj ci nasypię.
Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie, cały dzień będę kichał.
No.
Ja mam też nie. Nie.
Pochodź, ze mną nie zażyjesz.
Nie, dzięki.
Dawaj, dawaj.
Wciągasz to, wciągasz to.
No. To jest właśnie ale dawaj. Też sobie trochę do tego.
Ania, chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kaszubski zwyczaj. Celem so zażec.
O, to starszy.
Dobra. Jak chcesz, to jeszcze dawaj, dawaj. O. Chcemy so zażec.
To jaka jest.
Co, fajny aromat, nie?
Nie, technikum przeżyłem na takim czymś tak.
Znajdujemy się akurat tutaj na stoisku naszego dystrybutora firmy Rolltop, pracującego z marką Deutz już od 1992 roku. Także olbrzymie doświadczenie, klienci to doceniają. Prezentujemy aktualnie ciągniki z zakresu od 50 koni do 340. Tutaj na stoisku za moimi plecami, po mojej lewej stronie, prezentujemy model Agrotron 9340 TTV o mocy 340 koni, bezstopniową skrzynią przekładniową do prędkości 60 km na godzinę. No i oczywiście z najnowszej generacji silnikiem Deutz spełniającym normę emisji spalin Tier 4i, wyposażony w dwie turbosprężarki.
Jakie są osiągi? Oszczędne akurat te ciągniki Deutz Fahra?
Według niemieckiego Towarzystwa Rolniczego DLG podczas pomiarów testów poleca oczywiście DLG nasz produkt. No jest to jeden z najlepszych, z najbardziej ekonomicznych ciągników aktualnie dostępnych na rynku.
Oczywiście to nie tylko i wyłącznie dzięki, prawda, sercu ciągnika, czyli silnikowi, ale też i przekładni, pozostałym komponentom, systemom elektroniki, które kontrolują pracę tej maszyny, kontrolują stałą wydajność, uzyskując te maksymalne efekty już podczas danych prac.
Kaszëba czë nié? Nié? A skądka?
Nié, Kociewiaki.
Wëcerkwi, jo? Chò, zażij sobie. Chò, ze mną zażij. Więcej, mniej?
Mniej, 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 dobra, dobra, dobra.
Dobra. To na zdrowie. Jak pò kaszëbskù sã gôdô, chcelë më so zażëc. Chcemë le so zażëc.
Nie, nie, nie.
Chcelë më so zażëc? Nie? <laughs> Jeden odważny.
Ja po tabace się źle czuję.
Tak? A to jest takie zdrowotne.
Ja wiem.
Ale jak na metry się wciąga, to nie jest dobrze. No. A tam trochę to... Tak? To zapraszamy do nas. I na kaszubską gospodarkę też.
A, to stąd cię kojarzę. Fajny film.
Polski ziemniak, ponieważ hodowla nasza znajduje się w czterech oddziałach. Oddziały ulokowane są w północnej części Polski. Są to oddziały Strzekęcino, gdzie jest siedziba zarządu, jest to koło Koszalina. Są to Jezierzyce koło Słupska, Celbowo koło Pucka oraz Szyldak niedaleko Ostródy, w której akurat się znajdujemy na targach. Polska jest bardzo znana z produkcji ziemniaka. Przez wiele lat byliśmy liderem albo w czołówce produkcji światowej ziemniaka. Obecnie nadal jesteśmy znaczącym producentem na rynku. Polskie odmiany zawsze były na rynku polskim, były na rynku światowym i zawsze będą, ponieważ są dobre, smaczne, plenne oraz robimy różnego rodzaju odmiany, zarówno skrobiowe, a także jadalne.
Bardzo fajna atmosfera, <laughs> dużo znajomych ludzi, także jest wesoło.
Aha. Czegoś będziesz szukał tutaj?
To pan Marek? Dzień dobry, dzień dobry, miło pana poznać.
A, witam.
W końcu na żywo.
<laughs>
Naprawdę bardzo fajnie pana spotkać.
Dziękuję.
Przepraszam, że przerwałem.
Nazywam się Marek Stenzel.
A jesteśmy na Mazurach.
Tak.
Agro Show 2017 Ostróda. Jak ci się podoba?
No fajnie jest. Byłem na początku, jak to startowało, była jedna hala tylko ze sprzętem, teraz jest ich pięć, także jestem miło zaskoczony.
Widać, że się chyba rozwija, dużo ludzi.
Tak, dużo ludzi, dużo znajomych, także fajnie, fajnie. Jest co oglądać.
A co będziesz szukał dzisiaj?
No generalnie tak przyjechałem się rozejrzeć za nowymi ciągnikami, bo ruszają też wnioski i tak myślimy, czy nie rozwinąć znowu o krok do przodu.
No zobaczymy, zobaczymy.
A jeżeli chodzi teraz, bo teraz przed nawozami jesteśmy w sumie, tak?
Tak, tak.
To będziecie szukać jakichś nawozów sprawdzonych, coś możesz polecić?
Raczej nie. Stosujemy to co zawsze. <clears throat> Ceny mamy już też jakby zakontraktowane, także tutaj raczej bazujemy na stałej współpracy.
Tabaczci? Chcemy so zarzec? Nie? Nie chcą. Nie chcą. Nie z Kaszëb. Chcemy leso zarzec? Tabaci?
Nie.
Nie? To my zażywamy. <laughs> Kaszubska gospodarka. Ale jak fajnie było w Ostródzie na Mazurach. Kaszubska gospodarka przyjechała i teraz musi pojechać.
Czekaj, jak się tu zapala, czekaj.
Właśnie, czekaj, tutaj gdzieś
Czekaj, tu, ale tylko kluczyków nie ma, trzeba by tak.
To co, kurde, z buta 130 km lecimy z powrotem?
No lecimy.
Może pojedzie, nie, nie jedzie.
Kurde, no, panowie.
Teraz.
Dobra, dobra, z buta idziemy.
No to my się odmeldowujemy.
Jo, kaszubska gospodarka musi iść w podróż. Ciekawe, kiedy zmontujemy to. No.
Jeśli jest zmontowane, to oglądajcie, czy jest dobrze.
Tak, czyli my tego, dobra, no.
<laughs>
Idziemy z tego case'a. Kurde, nie chcę to jechać niestety. Na razie.
Hejka.
Robert, to się kameruje, jak się nagrywa dzisiaj, co?